Nie ma co ukrywać, drodzy Państwo, że u nas w Dziwnowie bardzo dzisiaj rzeźko, ale nam to nie przeszkadza, żeby szukać fajnego orzeźwienia, także intelektualnego. Kamil Natil jest z nami, słynny internetowy Myku, który odpowiada za Suchar Codzienny, czyli taki kanał na Instagramie, który ma prawie dwa miliony fanów i użytkowników. Jak się to robi? Jak wpada się na taki pomysł, żeby no, próbować w dobry nastrój, w pozytywny wprowadzić Polaków humorem?
No, początki były zdecydowanie skromne, jakby nie od początku to było dwa i pół miliona osób, zaczęło się w pięć osób, wysyłaliśmy sobie żarty po prostu między sobą na Messengerze. Ktoś wysłał komuś, ktoś to udostępnił, z pięciu zrobiło się pięćset, z pięciuset pięć tysięcy, teraz jest nas sporo więcej, więc no, zaczęło się od zera.
No bo to nie tylko Instagram, na którym mówiłem około dwóch milionów, milion osiemset, ale to też inne kanały social mediowe, w których dzielicie się, no właśnie, jak byś to określił? Czym się dzielicie? Czym jest dla ciebie suchar?
Nie, zdecydowanie są to nieśmieszne żarty i są tak suche, że trzeba popijać.
<laughs> Ale popijać co, kochany?
Oj, zdecydowanie wybieram coś mocniejszego.
No tak, mocny gaz jest dobrą opcją, bo wtedy rzeczywistość nabiera zupełnie innych klimatów. Jak pozyskujecie content? Skąd się to, to, to bierze? I drugie pytanie, kolejne, które ciśnie mi się na usta, to co tak naprawdę bawi Polaków? Jak doprowadza się do tego rozeznania?
No teraz mamy już naprawdę mocną społeczność, więc tak naprawdę to oni uczestniczą w tworzeniu tego kontentu. Wysyłają nam, opisują swoje życie, mówią o tym, co się im przydarzyło. Cokolwiek było, było przewrotnie, zabawnie, orzeźwiająco. A jeżeli chodzi o to, co bawi Polaków, dobre pytanie, bo uważam, że Polacy to skrajni indywidualiści, więc ile głów, tyle sucharów. Ale chyba określiłbym nas, że jesteśmy takimi trochę ogrodnikami.
To znaczy?
Lubimy przesadzać. <laughs> Trzeba popijać.
Dobrze, słuchaj, mam dla ciebie na koniec naszego spotkania i rozmowy, za którą już teraz bardzo ci dziękuję, szybki quiz. Trochę w waszym stylu spróbowałem przygotować rzecz. Zakładam, że mamy trzydzieści sekund, jeszcze czterdzieści, więc szybkie pytanie, szybka odpowiedź.
Ło. Daj mi łyczka najpierw.
Tak, najpierw orzeźwienie, a potem możemy zasuwać.
Ach, gotowy.
No to ja startuję. Ile wody dla ochłody?
E, cały Bałtyk, a jak nie ma, to przynajmniej jedna mocna zgrzewka.
Co wiesz o orzeźwieniu?
E, piszemy przez R Z i Z, e, nie słodzimy.
E, cztery rzeczy, które robisz na plaży.
E, trzy litry wody i leżę.
<laughs> Grejpfrut, pomarańcza czy mango i marakuja. Jak...
Grejpfrut, pomarańcza.
E, dobra. E, ulubiony sposób spędzania czasu na plaży?
Jak ma być chill, to przeżyć do wieczora i spać do rana i tak w kółko.
Listę pytań, proszę Państwa, którą mam dla Kamila, jest całkiem długa, ale już nie zdążymy jej tutaj zadać. Te pytania czekają na Państwa, więc przybywajcie do nas do strefy orzeźwienia. Mocny gaz do Dziwnowa.